Anyone else would quit, and you're not gonna stop there. So just do it! Make your dreams come true! Now do it!
Siemano ludzie, witam w kolejnym odcinku z GTA Vice City. Lecimy do naszego pana Big Cojones, naszego pana Toputa Cabrona. Zobaczymy, co on ma dzisiaj dla nas roboty. Kło. Mięso armatnie.
Cafecito, por favor,
Papi!
No hay problema, Tommy.
Alberto.
Papi! Un gran problema!
Humberto, my son, what happened?
The Haitians! I hate these Haitians! They messed with me for the last time! These Haitians. We'll take them out. Only we need some backup. I lost a few hermanos already out there. Amigo, you drive good.
For a woman, right?
This is no time for joking. Come on, drive for me again. Take my boys over there, and then we'll take these Haitians down. If they mess with me, they mess with the biggest boy in town.
Okej.
Just in time, eh?
Czy musimy wziąć jakiś samochód z czwórką miejsc chyba, jo? Kurwa, może być ciężko, bo tu żaden taki nie jeździ. Hold on. Hold on, bo to musi być... Kurwa, czego do mnie strzelasz, frajerze jebany? Bo to musi być samochód z czteroma miejscami, kurwa. Ja takiego akurat nie posiadam, bo jeszcze dwuosobówkę aktualnie. A gdzieś tutaj daleko była komenda. O proszę, to jest komenda. To jest zamknięte, okej. O, dobra. Ale znalazł się też i otwarty. Dobra, no i teraz to możemy jechać. I no teraz można jechać. Tylko żeby go nie rozpierdolić, bo nie wiadomo, do czego nam będzie on potrzebny. Zobaczymy, że będą do nas strzelać. Get in. Get in, N-wordy.
We gonna fight like men.
Dobra, na alarmach, cyk, tak o. Kurwa, na bombach, tak o. Czy powinno jeździć. A jak mamy teraz troszeczkę czasu, to zapraszam na Instagramka, Snapchata. Wszystko macie w opisie. Zapraszam do followowania. Będzie git. Dobra. Komu wpierdolić?
Hey, amigo, good to see you can make it. This stinking nest of Haitians, we gonna kill them all! Charge!
Dobra, trzeba się zbliżać pomału.
Jak śmiesz do mnie strzelać, frajerze.
Come on, brother, charge!
How deadu strzelać do mnie. O kurwa, snajpera mają. To same headshoty wali. Kurwa, skurwysyn.
Sniper on the roof! They fight like girls! Take cover! We need reinforcements from the cafe!
Ja z taksówką przyjechali. Aaaa. Ze mną przyjechali radiolką, też sobie taksą przyjechali.
Take out that cowardly sniper!
Znaczy wiesz, to ja wiem, gdzie on jest. Czekajcie. Trafię mu heada? Dobra, trafię mu heada. Picobello.
You're messing with the king.
Dobra, to jest za daleko. Kurwa, ten jeszcze mi tutaj siedzi. Gnój jebany. Nie zauważyłem go.
Fight like men with huge cojones!
You and me, bop, boop, bop.
Dobra, kto tam next? O kurwa, więcej was ta matka nie miała?
We have proved our manful bravery. Let us steal a van full of drugs and make a good escape.
Czekajcie. Kurwa, skurwysyny fiuty jebane. Zajebać ich. Nie we mnie strzelaj, frajerze jebany.
Malparido.
Dobra, z drogi. Kurwa, jeszcze musiał mi przebić oponę. Jezu, jeszcze te downy, kurwa. Dobra, spierdalać. Czemu to nie mogło być, kurwa, tylna opona? Chociaż nie no, w sumie lepiej nawet... A oni mi obydwie przebili, no to kurwa pokczampy dla was. Jakby żeście mi dwie lewe przebili. Pokczampy dla was. Będę mieć kurwa gorzej z prowadzeniem. Ale wypierdalać, tak? No już kurwa jest czarny dym, to już jest nieciekawie. Jak mi jeszcze raz pierdolną na poważnie? No właśnie, i chuj w dupę. I właśnie chuj mi w dupę. Dobra. Pierdalamy gdzieś ten do dachami. I się kurwa spierdoliło, dobra. Wczytujemy grę, nie mam się co bawić z nimi.
You gotta listen to this one.
I think just what But anyway, like I say, that stuff doesn't matter. Not for me. I'm a spiritual person on a journey, right? And nothing will stand in my way, you know?
Boy, do I. On the track Satan's Pillows, you sang about how a broken heart can...
About how a broken heart can't ever be mended, just broken. I know, really powerful stuff. Emotional. I think that song says everything that needs.
You just the way I like 'em.
Business before pleasure, no?
I will tear off your neck.
We gonna fight like men! Hey, amigo, good to see you can make it.
You want trouble? You got it.
This stinking nest of Haitians, we gonna kill them all! Charge! Now, my brother, charge! Sniper on the roof! They fight like girls, take cover! We need reinforcements from the cafe! Take out that cowardly sniper!
How much of this can you...
Fight like men with huge cojones! Tommy, we have proved our mental bravery. Let us steal the van full of drugs and make a good escape.
Dobra. Wracamy. I spróbujemy jeszcze raz. Teraz nic tylko nie zapierdolić. Bo wtedy, znaczy ja wtedy bym troszeczkę zjebał pod tym względem, żem zaczął strzelać w ten samochód, w tego vana. I troszeczkę mu też to życia zabrało. I to mnie też spierdoliło całą sytuację. A teraz już myślę, że powinno być lepiej. Oczywiście będę obijany, ale powinienem dojechać przynajmniej. Debile. No dobra, już powiem, że jesteśmy. Wypierdalać. No i perfekto, nie? Dobra.
Alberto! Uno cafe, senor.
Papa, don't serve the snake in the straw. You're two-faced, Tommy. You're either two-faced or you're a wimp, baby boy. The Haitians, man, they're laughing at me.
Easy, easy. What's your problem?
They're laughing at me, Tommy, at me, Umberto Robina. They're doing whatever they like.
Nobody does whatever they like, Umberto. They do what you let them do.
What?
You want somebody taken care of? I can handle it, but it's going to cost you. I know we're brothers and all, but this is business.
Tommy, you are a real man. Businessman, a gentleman. These Haitians, they have a load of product coming in offshore. Really good stuff. We take it, and we finish them. You take it, and I look after you. Like my brother, like my son.
I think I prefer the cash to being bounced on your knee, amigo.
Dobra, to co mamy za robotę? Spotkaj się z Ziku, dostarczy cię do punktu kontaktowego. Okej. Weźmy sobie tego vana. Chyba że nie możemy, bo jest zamknięty. Okej. To musimy kombinować. To musimy kombinować. Tutaj coś jedzie lepszego, dobra. Get out of house.
You don't need this right now.
Dobra, moja wina. Myszka mi wyszła poza ten. Poza grę, więc moja wina. Muszę ściągnąć ten program, który mi zablokuje myszkę na jednym ekranie, że nie będzie mi po prostu przenikać z jednego do drugiego.
65 bracelets, dirty street trash clothing.
Dobra, i co my tu mamy?
Something missing?
Hey, Rico. Nice boat. You ready?
See, Tommy, now you be a good shot today. My boat, she no good, full of holes, okay?
<clears throat> Trzeba było sobie ogarnąć lepszą. Co to jest za muzyka? Jezus Maria. A to my będziemy strzelać jakoś? A, takie buty. Dobra. I get it. Dobra. Elo, kurwy. Jeszcze który? Czekajcie. Wszystkich Haitańczyków na łodziach. No to już mamy. Halo. Tam jeszcze jakieś się chowa. Kurwa mać, baguje się to gówno. Bo tam jeszcze jakiś jeden chowa, ale go nie widzę, kurwa. No tam się jakiś jeszcze kryje, kurwa, tylko że go za bardzo go, kurwa, nie widzę. Teraz go bardziej widzę. Tutaj żadnego nie widzę, halo. Dobra, zbierz wszystkie teczki z narkotykami i kasą, okej. O. Fajnie się tutaj bawimy, widzę. Tam jest jeden. Cyk, już go nie ma. Cyk, tego też już nie ma. Ale frajerze. Bierzemy sobie tutaj kiwery. Kurwa, 3 gwiazdki już mamy, ja pierdolę. Coś tu będzie? Raczej nie, dobra. Aha, bo tu już mamy wszystkich. Okej, dobra, never mind. Never minded, to jeszcze jedna. O ty kurwo. <clears throat> No to mamy w pizdę.
A gdzie mamy się w ogóle udać? Kurwa, aż tutaj. Ja pierdolę, dobra. Nie wiem, czy będzie lepiej drogą morską, czy drogą kurwa lądową. Bo tutaj będą mnie ścigać. Najpewniej. Dobra. Żegnać się. Jakoś to będzie. O kurwa. Wjechali we mnie jak w 13-letnią kurwa tą. Girl. Pierdalać. Kurwa no, za bardzo zwrotne to kurwa nie jest, nie? Z zwrotnością to nie grzeszy. Kurwa mać. Ja pierdolę. Chuj w dupę. No wysiadaj, Tony. Chuj w dupę. No dawaj, kurwa. Nie no, kurwa chuj. Dupa, pizda, chuj. Aaaa. Kurwa. Dobra, no to cóż. Let's try again.
Uh-oh, like a Cuban, we're under attack.
Let's try again. Dobra, hold on, hold on. Po kolei, żebym teraz w pierdolu nie dostał. Ładuj, cyk. Cyk. To trzeba jednak brać tą poprawkę na recoil. Czekajcie, a teraz sprawdzimy to. No i za pierwszym. Łatwo? Łatwo. Dobra, gdzie mamy jeszcze te aktówki? Tu mamy jedną. I tu mamy ostatnią. Oj chuj, Rico nie żyje. O ty panie. Dobra, może spróbujemy teraz tą łodzią. Nie wiem, czy tą łódką uciekniemy, no ale jak lądowym już się tak średnio udało, to może tym uciekniemy.
And lastly, we have a man with a novel solution to the problem of public safety in Vice City.
We'll see, we'll see.
A solution so stupid, I cannot bring...
Najgorsze jest to, że nie mają kurwa te działka jebane w tym. Że mają tam te jebane działka w tych policyjnych i to jest troszeczkę gorzej.
No, to jest troszeczkę gorzej, chyba że zostaną tak wtedy, jak są teraz.
Hi, I'm B.J. Smith. In my long and illustrious 3-year career at the top of football, I whooped some serious ass and got paid for it.
To wtedy już lepiej. A, i się zespie tutaj jeszcze jedna. Pewnie, że tak.
They didn't call me Death in Tight Pants for nothing. When you have such a rewarding career maiming others as I have, you know how to stay fit. Through running, wrestling, stuffing 20s down panties of foxy strippers, firearm training, lacing your suit, and beating the hell out of your fellow man.
Dobra, jak ja mam was tutaj kurwa teraz zgubić? Bo w sumie na wodzie jeszcze nigdy nie uciekałem, a że mam 4 gwiazdki, to też to najłatwiejszych nie będzie należało.
That's what keeps me healthy. And now, using training methods I perfected, it's going to work for you with BJ's Fit for Football.
Nie, spróbujemy może gdzieś wypłynąć na jakieś bardziej otwarte wody, nie wiem, może stracę jakieś zainteresowanie, cholera wie jak, ale maybe.
Watch those pounds fall off. I'm down to 300 pounds using exactly the method I demonstrated on tape. I mean, who are you going to trust to get you fit? A man who can rip your arm off and beat you with your wet hand?
Chociaż chyba za daleko nie wypłyniemy, bo tu jest ta ściana taka niewidoczna.
Or some aerobics instructor who wouldn't get drafted by the local hopscotch team? Hell no.
Więc za daleko też nie wypłyniemy.
BJ's Fit for Football, out now on Beta and VHS.
Ale chcę wypłynąć chociaż na tyle, żeby stracić zainteresowanie.
Remember, to win in the game of football or life, you have to annihilate everything in your path in a blind rage.
Dobra, gotta move out. A, no nie wypierdolimy, bo kurwa. No spierdalać! Kurwa, tu działem będziecie mnie taranować, no pojebało was. Kurwa, już mi się tu dymi. Chuj w dupę, nie da się kurwa. A jebać. Dobra, jak to mówią, do 3 razy sztuka. Jak to mówią, do 3 razy sztuka. Dobra. Chyba mam wszystko ogarnięte. To też jest jedna teczka. Mamy ogarnięte. Dobra, gotta move out. Tutaj cyk, cyk, dobra. Lecimy lądem, lecimy lądem. Lecimy lądem, bo na wodzie było jeszcze gorzej. Więc jakoś sobie musimy poradzić na tym, na lądzie.
Can we talk about public To hear?
I ain't got all day.
What? Is there a corn on the cob eating contest you have to get to? Get some chitlins and grits in the oven? You got a date with your sister, eh?
Hey, be nice, man. I just want to talk a little politics, and you made it all personal.
Right. Let's all stop bickering, especially you, Shrub. I've got my eye on you. Public confidence is at an all-time low. Nobody feels safe anymore. Just the other night, I saw a man running amok with a gun, shouting he needed to defend himself. Gun sales are up. Book sales are down. What do you think, John F. Hickory? Please, press the issue.
All right, that's better. Sticking to the matter at hand. Well, it's quite simple, mister. Immigration is to blame. People are flooding into our state from all over America. Trash. It's quite simple. They're bringing their highfalutin, uppity, out-of-state ways and corrupting the place, ruining it. That's why I and my organization propose we take Florida out of the Union. We start anew as our own ban people from Missouri or Kentucky or Philadelphia or any of them fancy places.
Dobra, jakoś się udało spierdolić. Łatwo kurwa nie było, chyba z 10 minut się z nimi jebałem. Ale się udało, no. Samochód wygląda kurwa jak wygląda. A niestety nie poradzę.
Have you no eyes?
No i co? Alo. Alo. Proszę mnie tu żyć. No nie mówcie mi, że się teraz zacięło, kurwa! Nie mówcie mi, że teraz się jakoś to zacięło. Bez jaj, kurwa. Nie no. Kurwa. To po co ja się z nim jebałem przez 10 minut? No ja pierdolę. No bitch, please. No bitch, kurwa, please. Bo mi stoją jakieś kurwa homunculusy, kurwa, w środku. Nie mogliście sobie kurwa stanąć gdzieś indziej? Nie mogliście, kurwa? Dobra, jebać, idę na cheatach, lecę na cheatach, kurwa. Dobra, mam to w dupie, lecę, kurwa, na cheatach tą misję. Pierdolę, już, kurwa. Ja już się tutaj nawkurwiałem. Ja już się to nawkurwiałem, nie mam zamiaru się więcej wkurwiać, już jest to potrzebne. Jak w lolu, kurwa.
Thanks, loser.
Dobra, tutaj już. No spierdalać, kurwy jebane. Dobra. W dupie mam tą policję. Nara. Kurwa, nie mam tej policji, w dupie ją mam.
Dobra, moja psycha już kurwa leży. Ona już sobie przyjął sobie leżaczek na plaży, ona już sobie będzie leżeć na plaży. Już jest prawie, że kurwa koniec psychy. Już mam tak gdzieś 20% psychy mi jeszcze zostało. Więc już jest niedużo, więc już kurwa lepiej, żebym się niczym więcej nie wkurwił. Jeszcze mnie kurwa dopiero tym granatem, nie? To już będzie wszystko. Do wody ten co wskoczył. Co za kurwa debil. Do wody sobie wskoczył, elo, nie? To wiecie. Nara. Nie mam zamiaru się z wami bawić. Dobra, już chyba jest git. Już jest chyba git. Jak mi teraz coś pierdolnie, to pierdolę tą grę. Mówię to wszem i wobec. Jeśli teraz się coś zbuguje, zginę jakkolwiek, wybuchnie mi coś, zbaguje się, wyłączam tą grę. Już mam dzisiaj kurwa dosyć niespodzianek. Jak oni będą mi tam dalej stali, to ich zakurwię. Wezmę shotguna, ich zakurwię. Więc niech nie próbują mi tam stać w tej kafejce. Bo wezmę shotguna i rozpierdolę im łby. No, policjanta też trzeba zakurwić, bo będzie mnie wkurwiać. Nara. No i nara. Już nie chciałem ryzykować, że kurwa teraz się coś z policjantem odpierdoli. Nie, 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 to już by było za dużo, nie, nie, nie. Bez takich jaj. Dobra ludzie. To tyle w tym odcinku. Ja już mam kurwa dosyć przygód na dzisiaj. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba dzwonem i widzimy się w kolejnym odcinku, jak już mi psycha się naprawi. Tak więc do kolejnego, trzymajcie się, na razie.